Cześć, tutaj Ola z Jaskółkowego kanału. Witam Was ponownie na kolejnym filmie z recenzją papierów. Zapowiadałam te papiery w poprzednich filmach, w podsumowaniu zakupów z kwietnia. Czekałam na tę kolekcję bardzo długo, aż Wam ją pokażę, więc cieszę się, że w końcu ją rozpakuję. Jest to kolekcja od ScrapAndMe, kolejna przepiękna kwiatowa kolekcja. Sapphire Days, czyli kolekcja, która jest opozycyjną kolekcją do Rosy Days, gdzie były róże w kolorze takim typowo różowym. Tutaj mamy szafirowy, niebieski. No i teraz słuchajcie, tyle samo co podekscytowania mam w sobie strachu, ponieważ tak jak już mówiłam właśnie w poprzednim filmie, tutaj Wam podlinkowuję, um, ja kocham kolor niebieski, niebieski bardzo do mnie pasuje, natomiast bardzo ciężko mi się z niego tworzy i tak naprawdę z kolekcji takiej starej od ScrapAndMe z niezapominajkami wykonałam bardzo mało prac i szczerze mówiąc mam tę kolekcję, uwielbiam ją, jest przepiękna i to jest jedna z tych kolekcji, którą po prostu mam, żeby mieć. Ciężko mi jest <laughs> dobrać, jakby zrobić pracę i też bardzo mało osób na, taką, na, na tą kolorystykę się zgadza. Natomiast ja chciałam kupić tą kolekcję, zamówiłam ją sobie w Craftmanii u Kamili, to jest sklep w Łodzi, sklep stacjonarny i sklep internetowy, bardzo polecam, link znajdziecie w opisie. Um, chciałam sprawdzić, bo słyszałam opinię, że ona nie jest taka do końca niebieska, jak się wydaje. I ja już z papierami od ScrapAndMe miałam tak, że wydawało mi się, że ja ich nie użyję, nie dam rady, nie kupię, nie chcę, nie spodobają mi się, ze względu na, jakąś, na jakiś kolor, z, z którym nie lubię pracować, który mi się nie podoba. I za każdym razem okazywało się, zresztą to jakby w poprzednich filmach możecie zobaczyć, że się myliłam, że, że te kolory są dużo, dużo, dużo lepsze na żywo niż na zdjęciach produktowych. I jest kolekcja właśnie też jedna z poprzednich ScrapAndMe, gdzie te kwiaty na przykład wydawały mi się mega pomarańczowe, a wcale okazało się, że nie są. I, i okaz- wydawało mi się, że będzie mi trudno stworzyć pracę z tej kolekcji, a jako pierwszą po nią sięgnęłam. Więc tutaj podlinkowuję Wam um, opinię o, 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 o tej kolekcji, o której myślę i e, sami sobie możecie to zobaczyć. I ja też trzymając e, tę kolekcję mm, już widzę, <laughs> że te moje obawy nie do końca są uzasadnione, tak? Jakby, że być może będzie tak, że właściwie po obejrzeniu tej kolekcji dokładnie wcale nie będzie się czego bać. I teraz tak, ja ich nie otwierałam, czekam zawsze z tym na Was, to jest strasznie trudne, także nie oglądałam jej jeszcze w środku. Już po samym otwarciu folii, po dotknięciu wiem, że to jest ta sama stała, dobra jakość, którą reprezentują ScrapAndMe, więc wcale nie muszę o tym, może ona pięknie pachnie, ja uwielbiam takie, wiecie, trochę zboczenie, <laughs> uwielbiam jak pachną kolekcje ScrapAndMe prosto po, po otwarciu z oryginalnej folii. Jakby uwielbiam też zapach świeżych, nowych książek, więc no wiecie, o co mi chodzi. I teraz tak, wyjęta z folii, kiedy ona już nie odbija światła, ten niebieski jest przepiękny. Jest boski, naprawdę, słuchajcie, w tych kwiatach to jest taki błękit, ale taki spokojny, taki sielankowy, ale reszta wcale nie jest aż tak niebieska, jak mi się wydawało, że będzie, wcale nie jest tak oczywista, więc praca z nią, z tą kolekcją, to wydaje mi się, że no, będzie przyjemna. Jakościowo świetnie, czyli papier prasowany, papier o dobrej grubości, mm, papier nierozdwajający się, papier, który się mega prosto wycina, więc jeżeli jesteście początkujący i boicie się, że nie dacie rady wyciąć tak drobnych elementów, kompletnie się tego nie bójcie, ten papier nadaje się do tego świetnie i po prostu ułatwia niesamowicie e, pracę. I a propos wycinania, ja zawsze dokupuję sobie dodatkowe arkusze, e, natomiast macie e, jeden w kolekcji. E, to jest arkusz do wycinania z kwiatkami i z listkami. One są absolutnie boskie, nie są ani za drobne, ani za grube. Mamy też gotowe kompozycje, które świetnie się sprawdzają w kartkach i właściwie ułatwiają maksymalnie pracę. Mega mi się podobają, słuchajcie, te jagódki są piękne. Są tak, takim podkreślającym kolorystykę detalem, taka bez nich, bez tego granatu, bez tego ciemnego koloru, który na pierwszy rzut oka nie pasuje do tej kolekcji, no nie miałaby ona tego charakteru. Ten granat idealnie podbija po prostu kolekcję. I taki jeden dodatek też musicie zwrócić uwagę, bo nie ma go dużo, to są te gronka. One są boskie. Takie winogrono, takie wiecie, cieniowane, zielono, fioletowo-niebieskie. Przepiękne, <laughs> powinno być ich dużo, dużo więcej, więc ScrapAndMe produkując takie papiery, pamiętajcie, że te nieoczywiste, nietypowe dodatki są ekstra i mi się niesamowicie podobają. E, arkusz do wycinania, ten dodatkowy jest oczywiście biały z drugiej strony. Pojawiają się na polskim rynku coraz częściej arkusze, które są dwustronne i takie arkusze mają na przykład Scra- ma Scrap Boys. Eee, no i ja zawsze trochę marudzę, bo bardzo łatwo jest stworzyć na przykład pop-up box z papierów od ScrapAndMe, ale trzeba się mocno napracować, żeby tył wyglądał dobrze, jeżeli chcemy, żeby ta praca była absolutnie trzy D i można ją było obracać we wszystkie strony, ponieważ no tył jest biały, tak?
Ale przy tej ilości detali no nie wymagam, żeby robić papiery dwustronne, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Kwiaty są piękne i ja Wam od razu pokażę, bo mam jeden arkusz wycięty, co prawda trochę nieudolnie, ale lekarz już mi pozwolił jakby próbować, więc taki <laughs> jeden element dziennie, trzy, dwa mogłam sobie, mogłam sobie wyciąć. I to jest mój sposób na przechowywanie, już go Wam wcześniej pokazywałam. To są folijki teoretycznie do kartek z Action, więc no kupione za grosze. Można je wielokrotnie otwierać i zamykać, co prawda ja nie zrywam tych folijek, bo przechowuję to pionowo, ale, ale można to zrobić. W każdej kopercie po wyciętym, po wycięciu wszystkich elementów mam też wycięty fragment z logo danej firmy, z nazwą danej kolekcji i z kodem kreskowym, gdybym chciała taki dany arkusz wyszukać w jakimś konkretnym sklepie albo u danego dostawcy, po prostu podaję mu kod, jestem wtedy pewna, że to jest na pewno ten, bo przecież nie wiem, jak wygląda arkusz, kiedy zostaną mi, nie wiem, dwa takie elementy tylko w całej kopertki. Także mój sposób świetny, ja trzymam to sobie w takim pudełku pionowo i wszystkie papiery od ScrapAndMe to są jedyne papiery, które wycinam od razu. To znaczy resztę papierów wolę mieć rozkładane na płasko, widzieć, ile mam dodatków, jak dużych, jak ich użyć i to ułatwia mi gdzieś tam planowanie pracy. Natomiast jeżeli chodzi o ScrapAndMe, ja zawsze tych dodatków do wycinania kupuję sobie dużo więcej, zawsze wycinam i po prostu to przyspiesza znacznie pracę, bo, bo kwiatki są absolutnie cudne. Wykorzystacie, przysięgam, wykorzystacie każdy, więc wystarczy sobie to wysypać, ułożyć kompozycję, dokleić i właściwie po pracy. Pod tym względem, pod tym względem ScrapAndMe papiery są nie do pobicia. Dobra, przejdźmy do samej kolekcji. Ja nie będę się za nią jakoś super mocno rozwodzić, bo z tego, co się orientuję, to jest to samo, co po prostu w Rosy Days, tylko w innej kolorystyce. E, oczywiście po drugiej stronie okładki macie przepiękne serwetki, macie prześliczne napisy pasujące do kolekcji. Te kółeczka są boskie do boksów i już widzę po prostu te piękne komunijne <laughs> boksy, które, które będą miały na wieczkach e, tą kompozy- znaczy to kółeczko obłożone kompozycją z kwiatów. Także świetny papier, świetne wykorzystanie okładki, a nawet jeżeli nie macie pomysłu na te konkretne rzeczy, to ja uwielbiam w kolekcjach ScrapAndMe to, że wycinając sobie nawet z okładki taką kartę, ona wygląda bosko, yy, o, czy, czy taką, zobaczcie, nawet wycinając sobie taką kartę, to wygląda świetnie i okładkę można e, użyć i, i to wygląda naprawdę ślicznie. No i przejdźmy do arkusza numer jeden. Piękne listy. Tutaj mamy wycisk gipsowy, mamy przetarcia, zgniecenia, pismo ręczne, no i oczywiście tradycyjnie piękne dwie kompozycje po bokach. To jest absolutnie uniwersalne pod względem robienia kartek D L-ek i stron w albumach.
bo z tej strony można naprawdę, zobaczcie, ta kompozycja ma dwadzieścia dwa centymetry z takim sporym zapasem, więc taki, taka wewnątrz okładka albumowa, czy zewnętrzna nawet e, wycięta w formie jednego arkusza będzie wyglądać bardzo dobrze, bo to już jest taki fajny albumowy y, rozmiar dużego albumu. Można też spokojnie wyciąć to ciaśniej i wykorzystać na kartkę D L-kę, wtedy kompozycja sięga od samego góry, kartki od samej góry do samego dołu. Na pewno wykorzystacie. Wyciąć to można na różnoraki sposób, więc no wygląda absolutnie bosko. Można też to odwrócić i wykorzystać taką kartę do zrobienia layoutu. Po drugiej stronie oczywiście uniwersalne dechy i to jest, słuchajcie, w tym momencie znikają wszelkie moje obawy co do tego papieru, ponieważ um, w porównaniu do właśnie tej niebieskiej kolekcji starej z niezapo- niezapominajkami, która była taka bardzo oczywiście błękitna, no tutaj, słuchajcie, mamy cały przekrój przez turkusy, błękity, yy, takie lazury, yy, nawet trochę szarości się pojawia. One są przepięknie, tak romantycznie rozbielone. Pojawiają się jakieś e, delikatne detale, tak delikatne pismo. No, kolorystyka jest boska. I ja nie, w ogóle się nie boję teraz już tworzyć tej kolekcji. Ja w ogóle mogłabym dalej już nie oglądać. Ja po prostu wiem, że to nie jest taki typowy niebieski, taki babciny, taki, nie wiem, no wiecie, bo jest różowy gaciowy. I tak samo jest też niebieski gaciowy, taki typowy, boskie. No ja mam wrażenie, mam nadzieję, że to widać. Dzisiaj trochę słońce szaleje i mam problem ze światłem, dlatego mam światło i naturalne, i sztuczne. Eee, I mam nadzieję, że kamera to, to, to załapie, ale przekrój barw, znaczy przekrój temperatur kolorów, przekrój um, odcieni, no jest tak szeroki, że papier dzięki temu jest mega uniwersalny i ułatwia to tak tworzenie, przy czym to jest taki, och, takie moje zestawienie kolorystyczne i można je wyciągnąć zarówno do zieleni, jak do szarości, jak i do niebieskiego, no po prostu bosko. E, I co ważne, też w papierach ScrapAndMe mamy kompozycję kwiatową, więc po drugiej stronie mamy papier neutralny, kompozycyjnie, bardzo prosty, tła, bez szaleństw, więc nawet jeżeli nie wykorzystacie jednego, to wykorzystacie drugi, to jest pewnie, znając ScrapAndMe się jeszcze dalej e, powtórzy. Zostawię sobie te deski na wierzchu, są boskie. Ok, arkusz numer trzy to jest kompozycja od góry, oczywiście to może być też kompozycja od dołu, jeżeli macie taką wyobraźnię. Przepiękny, boski, boski po prostu boczny panel. E, I teraz tak, świetne zacieki. Ja mam nadzieję, że to widać, bo ta kolekcja, widzicie, ja się bałam, że będzie zbyt niebieska, ale tu jest też bardzo dużo szarości, więc nada się na przykład na pracę komunijną też dla chłopca, bo nie będzie taka cukierkowo-niebieska, czyli jakby robicie pracę komunijną w sumie bardziej dla mamy chłopca niż dla, typowo dla chłopca. Szary tutaj naprawdę użyty jest bardzo fajnie, bardzo fajnie użyty jest też taki kolor beżowy, mm, słoneczny taki, kremowy, więc wygląda to wszystko bardzo spójnie, ale zobaczcie na te piękne, błękitne zacieki. To pojawia się też w kolekcji Rosy Days. Mówiłam Wam o tym, że właściwie już wcale nie potrzeba jakiegoś specjalnego tuszowania tych papierów, wcale nie potrzeba mieć mnóstwo mediów, dodatków i bardzo mocno się gdzieś tam namęczyć, żeby podbić kolorystykę. Tu jest to już zrobione, jest po prostu boskie. I tak naprawdę jak zaczynacie, jak chcecie stworzyć pierwszą swoją pracę, jak zaczynacie przygodę z scrapbookingiem, szczerze kupcie dowolną kolekcję ScrapAndMe. On, prace z niej robią się absolutnie same, więc nie trzeba pod tym względem prawie w ogóle się męczyć. I z tyłu, tak jak już mówiłam, jeżeli mamy z jednej strony kolekcję kwiatową, znaczy kompozycję kwiatową, z tyłu mamy tło i zobaczcie, jest boskie. Tu mamy kolor taki delikatnie fiołkowy, mamy kolor delikatnie lawendowy, mamy szary, mamy lekko kremowy, mamy błękit, więc absolutnie boskie, przy czym kompletnie nie typowo niebieskie. Typowo niebieski pojawia się tylko w kwiatach, ale i tak to jest taki niebieski, wiecie, taki sielankowy, niebieski jak e, na takiej, wiecie, bławatkowej łące <laughs> trochę. E, więc tła, które są kolorystycznie mocno rozstrzelone, są po prostu boskie i absolutnie się już teraz nie boję. I znowu <laughs> świetna kompozycja, boskie kwiaty, no te gronka są absolutnie fantastyczne, ale tła tylko prawić w ramkę i, i, i naprawdę nadają się świetnie. I tutaj kolejny arkusz, arkusz numer pięć, kwiaty dookoła. Bardzo fajne, bo z tego możecie wyciąć sobie D L-kę, z tego sobie wytniecie kartkę kwadratową, to użycie na mm, karty do albumu, na klapki do albumu. Wykorzystać można absolutnie. Mamy takie pociągnięcia pędzla tutaj, jeżeli chodzi o tło. Również y, kolory od szarości przez błękity, bardzo ładnie. Mm, ten papier jest taki, wiecie, trzy D, jest bardzo dopracowany pod względem detali, więc tutaj pod względem y, projektowania Klaudia Szpuner i Ania Lipowska, no po prostu chapeau bas i ukłony. Bosko Wam to wyszło i to tak samo przy Rosy Days, tylko że tutaj Bardzo ciężko jest stworzyć ładną niebieską kolekcję w moim przekonaniu. No tutaj wyszło. A jesteśmy dopiero przy piątym arkuszu. No i szósty, to też mi się mega podobało w kolekcji Rosy Days, czyli ta taka tapeta, pościelówka, taka powtarzające się drobne kwiatuszki, zacieki, przepiękne zacieki, no cudo, po prostu sama bym tego lepiej nie zrobiła. Um, napisy ręczne, boskie detale, bardzo delikatne kwiatuszki. No słuchajcie, no co chcieć więcej? Zobaczcie te takie sielskie deski rozbielone, sielskie kwiatki. Tutaj o, będzie lepiej widać. Widzicie? No to jest po prostu, po prostu mega. No takie i kobiece, ale takie bardzo, wiecie, dziewczęce, lekkie, takie um, anielskie, takie wręcz trochę zaszalejmy z tym opisem. Ok, arkusz numer siedem, arkusz też tła. Pojawiają się tutaj, odłożę linijkę, pojawiają się tutaj też y, serwetki. Wyglądają jak przepiękne odbitki bardzo drobnego stempla w tuszu, tuszem koloru, w kolorze białym. Zastępuje to spokojnie embosowanie. Wiadomo, że embosowanie ma ten efekt trzy D, więc dodatkowo jakby warstwę wizualną, ale no tu pod tym względem naprawdę ScrapAndMe, pod względem przygotowania detali, bo tutaj zobaczcie, mamy pociągnięcia pędzla bieloną farbą, mamy fakturę pędzla w grubej farbie, mamy odbitki tych rozet, mamy piękne zacieki, mamy zagnioty, mamy mm, stemple, mamy pismo ręczne, detale, jeszcze do tego kompozycję kwiatową. To jest papier w stu procentach taki, jak powinien być. Tu już nie da się nic zmienić, nic dodać, nic odjąć, jest absolutnie boski. <laughs> Nie wiem, jakby w sumie, ja, wiecie, potrafię być bardzo krytyczna, ale tu mi jakoś mocno nie idzie. <laughs> Musiałam się bardzo postarać. I teraz kolek- arkusz numer dziewięć, jeszcze drobniejszy, taki, wiecie, pościelowy typowo motyw, taki tapetowy trochę. Ja miałam jako dziecko taką pościel, więc i, i moja babcia miała i taką, i w kolorze różowym, zresztą też mówiłam w poprzednim filmie o tym. No piękne te drobne wzorki, zwłaszcza że mamy bardzo duże kompozycje w niektórych papierach, tak? Mamy też bardzo drobne. To w warstwach wygląda przepięknie i to jest bardzo łatwo skomponować z tego pracę, tak? Jak mamy album, czy mamy kartkę, która ma mnóstwo warstw, czy kompozycję, która ma mnóstwo warstw, tutaj ScrapAndMe to jest świetnie przemyślane, bo na zwykłym, znaczy na każdy papier właśnie zdrobny przypada papier, tak jak już mówiłam, bazowy i tworząc warstwy po prostu przeplatacie jeden z drugim i niezależnie od tego, który arkusz wybierzecie, do którego arkusza dołożycie, nie musicie się nad tym zastanawiać, bo pasuje każdy do każdego.
Nie wiem, jak jeszcze mam prościej powiedzieć, że prace z papierów ScrapAndMe z tych ostatnich kolekcji robią się same. To jest naprawdę zero trudu. Są boskie. No i tutaj oprócz tych drobnych elemencików, papier numer dziesięć, ostatni, znowu bardzo uniwersalny, tym razem jasny, tego błękitu tutaj jest zdecydowanie mniej, raczej więcej szarości, lekki beżyk, trochę takiej głębiej szarości, są odlewy koronkowe, są znowu piękne, boskie zacieki, zagnioty. E, mimo tego, że ten papier, słuchajcie, jest płaski, tak, jakby nie ma nic naklejonego, to on żyje. Żeby stworzyć taką pracę, trzeba by się naprawdę mnóstwo, bardzo namęczyć, żeby stworzyć taką, taki papier, tak? Jakby chcąc go zrobić samemu. Musielibyśmy go tak natuszować, pognieść, dokleić koronkę, dokleić listy, pozaginać, wytuszować, wyciapać, no mnóstwo rzeczy. A tu macie, słuchajcie, gotowy arkusz. No, właściwie dziewczyny, Ania i Klaudia, zrobiły <laughs> za Was pracę i za mnie pracę i to jest boskie, bo ja wiem, że mogę po prostu liczyć, że ten papier nie będzie mi utrudniał życie, tylko maksymalnie je ułatwi, więc nawet jeżeli będę się mocno śpieszyć z pracą, to słuchajcie, nie ma żadnego problemu, to po prostu robi samo i, i, i nie ma tutaj nic do gadania, ja się zawsze z pracą wyrobię i zawsze to po prostu będzie łatwe i przyjemne e, i piękne. I tak naprawdę wystarczy, że kolorystycznie wpasujecie się w oczekiwania, mm, a kolorystyk tych kolekcji no jest sporo e, i, i, i przekrój mamy naprawdę też spory, jeżeli chodzi o kolekcję ScrapAndMe, więc każdy znajdzie coś dla siebie. I ja naprawdę serdecznie polecam. Zachwycająca jest ta kolekcja. Ja strasznie się jej bałam, tak jak Wam mówiłam, mam poprzednią niebieską kolekcję od ScrapAndMe, nie używam, a tutaj no bomba. Ja nie mam naprawdę, <laughs> ja nie mam pytań. E, gratulacje, naprawdę. ScrapAndMe, kolekcja absolutnie boska. Ja już mam zamówioną następną, zobaczycie w następnym filmie. E, skrajnie inną, jakby odchodzimy od tych takich, wiecie, powtarzających się um, rzeczy, no bo jednak safari, safari, Boże drogi, <laughs> e, ta kolekcja szafirowa, może to w ten sposób powiem, e, i kolekcja Rosy Days to są jednak kolekcje jakby powtarzające się, różniące się tylko kolorystyką, ta, którą pokażę Wam następną, odchodzi od tego i jest taką nowością, powiewem świeżości e, wśród papierów skrapowych. Także słuchajcie, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Trochę mi z tego wyszła, wiecie, pieśń pochwalna dla ScrapAndMe, ale tutaj się nie ma co dziwić, bo to jest naprawdę mega dopracowana kolekcja i, i, i mega hit, naprawdę. Ja już też widzę jakby projekty komunijne, które <laughs> mogłabym z tego wykonać, gdyby tylko zdrowie mi na to pozwalało.
Gratuluję i polecam serdecznie. To jest naprawdę kolekcja, kolejna kolekcja dziesięć na dziesięć. Absolutnie, bo papier jest świetnej jakości, kolorystyka jest niesamowicie dobrana, detale są super dopracowane, elementy do wycinania są absolutnie boskie. No w stu procentach naprawdę udana kolekcja. Okej, moi mili, jeszcze raz zachęcam do subskrybowania. Piszcie, jakie są Wasze odczucia, czy też baliście się tego błękitu, tak jak ja. No i czy macie wśród swoich papierów kolekcję ScrapAndMe i jakie wykorzystujecie. Piszcie komentarze, da, będę wdzięczna za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję. No i co? Do następnego filmu. Dzięki serdeczne, kreatywnego dnia. Buziaki. Pa, pa!